Norbert Bieńkowski, Kuba Urbański, oglądacie program Imprezuj z nami. A dzisiaj mamy dla was duety i za chwileczkę zespół, który no tylko jeden duet ma w swojej długiej karierze muzycznej.
No i właśnie to wydawało nam się podejrzane, prawda? Że zespół, który ma tyle doświadczenia.
Tak. Tyle hitów.
Tak jest. W sumie nagrał tylko jeden duet i to niedawno z Red Queen.
Red Queen, bardzo młody zespół, którego liderką jest Asia Korycka, wokalistka, bardzo taka filigranowa, malutka, taka powiedzmy, chcielibyśmy ją przytulać, jak ją zawsze widzimy.
Tak. Jest ruda, ale nie jest wredna, wyjątkowo.
Na pewno nie.
Była w Disco Starze, wygrała nawet,
Tak jest. Ma niewątpliwie talent i bardzo fajny głos, no ale trochę się zagubiła i Patryk Pegza postanowił jej pomóc.
I rzeczywiście w tym teledysku Patryk gra amanta, a ona jego drugą połówkę. No i troszkę ta miłość gdzieś się zagubiła.
Taki Romeo i Julia.
Tak. No ale bardzo fajny numer, dlatego jeśli chodzi o duety, to jeden jedyny duet od After Party i Red Queen.
Zagubieni już teraz w Imprezuj z nami. Zobaczcie to.